Towarzystwo Patriotyczne imienia Mikołaja Reja, Sławomir Popławski. Witam serdecznie wszystkich patriotów polskich. Dzisiaj w odcinku kolejnym Polskich Pazurów będę mówił o zmodernizowanym T siedemdziesiąt dwa. Zanim to chcę zachęcić do tego, aby zostać żołnierzem Rzeczypospolitej i szczególnie zachęcam do wstępowania w szeregi Wojsk Obrony Terytorialnej. T siedemdziesiąt dwa, mimo że dzisiaj nie najlepszą prasą się cieszy, jest całkiem niezłym czołgiem, ma pewne możliwości modernizacyjne i osobiście bardzo obstaję przy tym, aby był zmodernizowany. T siedemdziesiąt dwa i B W P jeden, jak tutaj na ilustracji z tyłu, do dzisiaj jest podstawą brygad zmechanizowanych, pancernych. Jest to sowiecka konstrukcja z początku lat siedemdziesiątych. Od osiemdziesiątego pierwszego roku produkowana na licencji w Polsce w Gliwicach, w Bumarze Łabędy. W sumie wyprodukowaliśmy ich tam tysiąc sześćset dziesięć sztuk. W Wojsku Polskim one stanowiły taką elitę wtedy, to znaczy w ludowym Wojsku Polskim, o uściśle, stanowiły elitę czołgów takich najlepszych. Op-, oprócz tutaj takich jak T pięćdziesiąt pięć, których było najwięcej wtedy, to T siedemdziesiąt dwa stanowiły taką elitę właśnie, która miała przełamywać front. Dzisiaj w Wojsku Polskim mamy około pięćset, to znaczy w większości w magazynach, w rezerwie materiałowej, natomiast w służbie czynnej w trzech batalionach czołgów, w dwudziestej Brygadzie Zmechanizowanej, dwudziestej pierwszej Brygadzie Strzelców Podhalańskich i w trzydziestej czwartej Brygadzie Kawalerii Pancernej. Czołgi T siedemdziesiąt dwa, czy w wersjach różnych trzy i tak dalej, są podstawą wojsk pancernych Rosji, Federacji Rosyjskiej. Od lat już Rosja nie produkuje nowych czołgów, tylko właśnie modernizuje te, głównie czołgi T siedemdziesiąt dwa, około, po około sto czołgów rocznie. Także jak najbardziej my powinniśmy zrobić tak samo, bo te czołgi w tym momencie będą miały wyrównane szanse walki. T siedemdziesiąt dwa ma czterdzieści jeden i pół tony. Silnik o mocy siedemset osiemdziesiąt koni mechanicznych. Mało, słabo. Daje mm, tylko dziewiętnaście koni mechanicznych na tonę.
takiej mocy jednostkowej. Porów-, dla porównania podam, że Leopardy dwa cztery mają dwadzieścia siedem koni mechanicznych na tonę, także o wiele bardziej Leopardy są dynamiczne niż T siedemdziesiąt dwa, a więc konieczne jest tutaj w tej modernizacji zwiększenie mocy silnika. I dzisiaj Bumar i Wojskowe Zakłady Motoryzacyjne z Poznania proponują modernizację właśnie tych sowieckich silników do ośmiuset pięćdziesięciu koni mechanicznych, tak jak to jest w P T dziewięćdziesiąt jeden, albo do tysiąca koni mechanicznych, tak jak w, w Malaju, czyli w tej wersji eksportowej do Malezji. Również są propozycje, aby zastosować tam Power Pack firmy Scani, Scania tysiąca dwustu koni mechanicznych. Osobiście uważam, że nie ma co zwiększać kosztów na, na, na silnik Scanii, ale dać ten, ten, te możliwości tego silnika na maksa, czyli tysiąc koni mechanicznych. Pancerz T siedemdziesiąt dwa jest wielowarstwowy, stalowo-ceramiczny, konkretnie tam jest tekstolit szklany. Przód kadłuba ma pięćset osiemdziesiąt milimetrów R H A, czyli tej stali przeliczeniowej. Natomiast przód wieży trochę mniej, bo pięćset trzydzieści milimetrów R H A. Ym, Tutaj może przypomnę, że kiedy damy w tej modernizacji, jak wierzę, Erawę, to o, aż o osiemdziesiąt procent zwiększy się odporność tego pancerza, jeśli chodzi o pociski kumulacyjne, i około czterdzieści procent jeśli chodzi o podkalibrowe. Także to, to naprawdę by nam dużo dało. Głównym uzbrojeniem czołgu T siedemdziesiąt dwa jest armata gładkolufowa sto dwudziestopęciomilimetrowa, która posiada automat ładowania, trzydzieści dziewięć naboi rozdzielnie ładowanych, osobno pocisk i osobno ładunek miotający. Oprócz tego dwa sprzężone karabiny maszynowe siedem sześćdziesiąt dwa milimetrów i na górze wieżyczki wielkokalibrowy karabin maszynowy dwanaście siedem milimetrów. Wielką słabością tych czołgów są noktowizory aktywne. W całkowitych ciemnościach nieskuteczne, a w optymalnych warunkach maksymalny zasięg obserwacji to sześćset do ośmiuset metrów.
I potrzebne jest do tego doświetlenie obserwowanego terenu w podczerwieni. Także tak jak tu na przodzie widać taki reflektor tych podczerwieni. Tych, znaczy tego naświetlenia oko ludzkie nie widzi, natomiast przeciwnik może je zobaczyć poprzez własne przyrządy noktowizyjne. Wtedy widać to tak, jakby jechał z reflektorem. Bumar - Łabędy proponuje pasywizację przyrządów obserwacyjnych, obserwacyjnych dowódcy i kierowcy oraz celownika na termowizyjny P C T siedemdziesiąt dwa, którego głównym elementem jest kamera termowizyjna K L W jeden Asteria z P C O. Ta sama kamera, która jest teraz montowana do Leopardów dwa P L. Świetna nasza polska produkcja. I to rozwiązanie proponowane Wojsku Polskiemu już znalazło swoje zastosowanie na Ukrainie. Ukraińcy je chętnie przyjęli. Także na poligonie ukraińskim zostało to potwierdzone. Właśnie ta kamera w modernizacji optoelektroniki ukraińskich czołgów T siedemdziesiąt dwa. Koniecznie też trzeba wymienić armatę T siedemdziesiąt dwa. Raz, że one są już bardzo zużyte, tak czy owak trzeba dać nowe. Niestety wszystko wskazuje, jak, jak mogłem przeczytać, że nie da się tutaj bez, nie da się tutaj dać armaty stu dwudziestomilimetrowej, bo wydawałoby się to najlepsze, żeby ujednolicić logistykę, te same pociski. Niestety trzeba by zbytnio wieżę przebudować, a więc bez przebudowania wieży, koszty są mniejsze oczywiście, to możemy dać już tylko nową armatę stu dwudziestopęciomilimetrową. I mo-, mamy do wyboru słowacką armatę o, o nazwie sto dwadzieścia pięć M S. Ona się charakteryzuje czterokrotnie lepszym skupieniem ognia niż to, tą sowiecką, którą w tej chwili tutaj użytkujemy. Albo też mamy do wyboru ukraińską K D A, która mm, też jest lepsza, może nie aż tak jak słowacka, ale mm, można z, nie, z jej lufy wystrzeliwać y, przeciwpancerne pociski kierowane. To jest też taka pewna tutaj zaleta. No tak czy owak musimy oprócz armaty też zmodernizować łożysko wieży, aby było bezluzowe i w ten sposób bardzo poprawi się celność. W tej chwili T siedemdziesiąt dwa, żeby mógł celnie strzelić, to musi stanąć. Natomiast kiedy będą, będą te rzeczy poprawione, armata, łożysko bezluzowe, wtedy będzie już mógł w ruchu celnie strzelać. Koniecznie trzeba zainstalować system kierowania ogniem. Moim skromnym zdaniem powinniśmy popracować nad drawą, żeby, żeby była bardziej unowocześniona. A więc T siedemdziesiąt dwa potrzebuje bezwzględnie cyfrowego komputera balistycznego, pulpitów sterowania i zobrazowania dla dowódcy i celowniczego. Tak samo wolant dla kierowcy. W tej chwili kierowca tego czołgu musi takimi dwoma wajchami operować. Jest to bardzo skomplikowane. W Leopardzie jest taki wolant i tak to też tutaj powinno być. Dodatkowo oczywiście potrzebujemy dać tutaj pancerz reaktywny, Erawa i Erawa dwa. O tym będę jeszcze mówił w innym odcinku Polskich Pazurów, czym, czym te dwie wersje Erawy się różnią. Potrzebujemy tutaj dać też system ostrzegania przed namierzaniem laserowym, czyli Obra trzy. Tak samo dwie, dwie tutaj, dwa zestawy wyrzutni granatów dymnych po dwanaście w każdym zestawie. I jest taka też tutaj dobra propozycja z tyłu ekrany prętowe przeciw pociskom kumulacyjnym. Dla zwiększenia też odporności przeciwminowej powinno też być wzmocnione dna kadłuba i Bumar właśnie takie proponuje. Również podwieszenie siedziska kierowcy do stropu też właśnie będzie dużym czynnikiem dodatnim w razie najechania na minę. No i także Bumar proponuje nowy sposób rozmieszczenia amunicji drugiego rzutu, aby już tutaj nie było tak łatwo o, o wewnętrzny wybuch. Tak samo potrzebna jest jeszcze taka, wydawałoby się, drobna rzecz, ale też konieczna, jak nowa instalacja elektryczna, nowe oświetlenie, cyfrowe tablice kierowcy, cyfrowa łączność, system przeciwpożarowy i przeciwwybuchowy Deugra, tak jak w Leopardach dwa P L będzie montowany. Dodatkowy generator mocy A P U Czy klimatyzacja, to też się wydają dzisiaj takie podstawowe rzeczy niezbędne. Wyobraźmy sobie bez klimatyzacji, jak ciężko tym czołgistom dzisiaj się tam służy. W zimie bardzo zimno, latem straszliwy upał, duchota. Modernizacja, na koniec podsumowując, T siedemdziesiąt dwa Muscles. Do czasu zastąpienia go przez K dwa P L, co, co jak w wielu moich odcinkach tutaj, mówiąc szczerze, lobuję za tym czołgiem koreańskim, produkowanym w Polsce oczywiście, co Koreańczycy jak najbardziej proponują prawie że pełną polonizację tego czołgu. Więc do czasu zastąpienia wejścia do służby w pełni K dwa P L może minąć nawet dziesięć lat. Jeśli uda się nam produkować w Polsce sto czołgów rocznie, to od dwudziestego piątego roku jest taka szansa, że może moglibyśmy go już produkować, no to aż do trzydziestego piątego roku będzie on wchodził na, na wyposażenie naszych wojsk pancernych. A więc w tym czasie nasz, nasze, nasze wojska pancerne powinny mieć dobre czołgi i, i dlatego jest ta konieczność, aby zmodernizować T siedemdziesiąt dwa. Ta modernizacja może się odbyć po skończeniu modernizacji Leopardów do tej wersji dwa P L od roku dwa tysiące dwudziestego. Także wiele, wiele jeszcze lat do trzydziestego piątego roku te zmodernizowane czołgi T siedemdziesiąt dwa, tak jak tu widzimy na zdjęciu, być może właśnie w takiej wersji będą mogły jeszcze długo nam posłużyć do odstraszania inwazji rosyjskiej. Dziękuję bardzo.